No i rusza PHR na to spotkanie z Kiserkiem. Ten jednak jest dobrze wcelowany, ale PHR jakimś cudem tego fraga znalazł. Jeszcze PHR może złapać na rotacji flya PHR! Te strzały Markosia nieprzyjemne, bo oczywiście rywali obijał Bielany od długiej. Och, to może być jego akcja, jego runda. Bielany kończy to trzema trafieniami.
Mamy Prisma, który gra troszkę spokojniej, no i widzimy, że gdzieś to ustawienie działa dużo, dużo lepiej. No to jest w końcu ten Prism, na którego czekaliśmy.
No i jeszcze Szpero ustawiony w bombsite, ale proszę, jaki spokój od Lodis. Oni zajęli pozycję, nie spieszyli się do pewnego momentu, kapitalnie. Reagować pozycja sprawdzona, ale co z tego? Tam i tak jest eliminacja antyterrorysty, jest pomoc od pozostałych zawodników i to jest kapitalna defensywa SG.